Siemanko, witam wszystkich. Chciałem pokazać taki prosty sposób na udekorowanie szafki przed telewizorem bądź czegoś podobnego. Zobaczcie, tu mamy T V. Będę wam pokazywał całego, bo nie obejmie nawet go obiektyw. I pod nim mamy o kwiat lilii drzewiastej bądź azjatyckiej zwykłej, włożony po prostu w kieliszek, na dole woda. Nie musi być w ogóle rozłożony. Wystarczy, żeby to był pąk, który widać, że już ma swoje barwy. On w tym kieliszku się rozłoży sam. Tutaj właśnie nam się sam rozłożył. Tak wygląda taki pąk rozłożony. To jest po dwóch dniach chyba. Dwa dni temu go wstawiłem w kieliszku. Woda była na full, czyli dotąd było wody, tak? Do pełna. Przez dwa dni tyle wypił i pięknie się rozłożył. Nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze pięknie pachnie. Bardzo pachnie. Jest super zapach. Więc polecam taki sposób na właśnie użycie go do dekoracji właśnie tutaj szafki pod telewizorem na przykład, tak jak w moim przypadku. Cały wazon z kwiatami by się tu nie zmieścił, a taka właśnie mała, mały taki kwiateczek, tak, taki mały, mała sztuka jedna kwiatu w kieliszku się mieści. Fakt, że to w kieliszku zwykłym jest, no to jest ten, dobrze było znaleźć coś ciekawego do tego. Ale wystarczy. Wystarczy kieliszek, zresztą on wygląda jak taki mini flakonik, więc to też głupio nie wygląda. Mm, coś jeszcze chciałem powiedzieć? Coś chciałem, ale już nie pamiętam. Dobra. Jak się podoba pomysł, to łapki w górę i korzystajcie w ten sposób. A, wiem co chciałem powiedzieć. Chodziło mi o to, że po prostu tu nawet podczas wstawiania samego kwiatu, tego pąku w taki kieliszek, zauważyłem, że przez dwa dni wypił naprawdę niewiele tej wody. Więc nawet plusem jest to, że dłużej się ten kwiat utrzymuje, gdy dolewamy, bo nie musimy pilnować częściej tej wody, tak? Wiadomo, cały flakon jak jest kwiatów i są gałęzie, łodygi, tak, plus te całe, jak to się zwie, liście, tak, przy tych kwiatach. Wtedy bardziej one potrzebują, no, więcej wody, tak, zużywają. A tu jest taki plus, że ten pąk sam przez ten mały, delikatny, łamany ogonek, ten, ten nie liściowy, tylko gałązki, tak, pąku kwiatowego pobiera niedużą ilość wody, więc wystarcza to na dłużej. Mi się zdaje, że dopiero jutro będzie trzeba dolać tej wody, bo to jeszcze na jeden dzień śmiało wystarczy. Więc na razie, do zobaczenia, cześć!